Witam Was, kochani, w tarocie codziennym. Boże święty, słuchajcie, jest za wcześnie rano, jest piątek, wcześnie rano, głowa jeszcze tak nie pracuje, mimo że ja już wypiłam jedno espresso, nie mogę więcej, bo mi serce siądzie. Słuchajcie, dzisiaj jest piątek, 20 lutego 2026. Co chciałam powiedzieć? Słuchajcie, mam pomysł oczywiście, bo ja mam super pomysły. Ta zima mnie po prostu wykończyło, powiem Wam tak. Wykańcza mnie. Ta pogoda mnie wykańcza tutaj. Rozmawiam z mamą w Polsce. Mama też niezadowolona, bo zimno, śnieg wszędzie. Boi się wyjść na ulicę, żeby się gdzieś tam na chodniku nie wywalić, orła nie wywinąć, a ja narzekam, że tutaj leje, bo tutaj jest ciemno, zimno i pada. Nie wiem, czy wolałabym ten śnieg i jakieś słońce, aniżeli ten ciągły deszcz, tą szarugę, to mokro, zgnilizna wszędzie. Także dajcie mi znać, co jeżeli chodzi o waszą pogodę. Także wykańcza mnie kompletnie, wykańcza mnie ta pogoda, wykańcza mnie ta zima psychicznie. No nic, no co można zrobić? Jest zimno, jest brzydko, także siedzimy w domu. Słuchajcie, mam pomysł. Jak ja zaczęłam ten kanał, to ja zaczęłam ten kanał w języku angielskim. Nie spodziewałam się, że będę miała w ogóle jakąkolwiek polską widownię i bardzo się zdziwiłam. Także moim pomysłem jest, będę testowała przez może najbliższe dni i będę czytała w języku angielskim, łamaną angielszczyzną oczywiście. Także nie zdziwcie się, nie krytykujcie mnie, chcę zobaczyć, jak ten kanał się rozwinie. Także będą również postowane w języku angielskim nagrania z czytań tarota. Ja wiem, że są tłumaczenia, ale te tłumaczenia mnie bardzo irytują, bo no nie jest to tak odwzorowane, tak jak ja bym chciała. Denerwuje mnie, jeżeli <laughs> przetłumaczycie sobie na język angielski, automatycznie my dears brzmi bardzo <laughs> brzmi beznadziejnie. No dobra, to na tyle. Także nie zdziwcie się, że będę postowała również jakieś czytania w języku angielskim. Nie uczcie się absolutnie języka angielskiego ode mnie, bo ja łamię ten język, nie mogę wypowiedzieć pewnych słów <laughs> i nigdy pewnie ich nie wypowiem, po prostu mój język już jest za sztywny. No dobra, my przechodzimy do tarota codziennego. 20 lutego 2026. Zaczynamy od kart Lenormand i zobaczymy również, co nam tarot chce na dzisiaj powiedzieć. A ja mam nadzieję, że wy się już cieszycie, że jest piątek i weekend się zaczyna i tak. A ja jestem zmęczona. No dobra, Lenormand.
Ogród, spotkania towarzyskie, kontakty z ludźmi, wiadomości, mamy list. <clears throat> O, list od jakiegoś pana. Słuchajcie, możecie się dzisiaj spodziewać wiadomość od jakiegoś pana. No dobra, a co tutaj w tym liście będzie? Co nam tarot chce tutaj powiedzieć? Dobra, ta karta wypadła. 6 pucharów to będzie ktoś z przeszłości, ktoś, kogo długo znamy, ktoś, z kim mamy jakąś tam przeszłość. Niektórzy mogą się nawet wzruszyć tą wiadomością, ale jest, pan z przeszłości się pokazuje. Okej. To jest ktoś może, od kogo odeszliśmy, nasz ex, gdzie tutaj już nie ma miłości. Okej, ale jesteśmy sobie pomocni. To może być mężczyzna z podznaku powietrznego, wodnik, waga. Kogo my jeszcze mamy? Boże, kogo my mamy jeszcze z podznaku powietrznego? Bliźnięta. Także ktoś z podznaku powietrznego, no też może być znak wody, ale ja bym powiedziała znaki powietrzne. Znaki powietrzne. No dobra, przechodzimy do czytania, kochani. No dobrze, kochani, zaczynamy od tła dnia. Mamy kartę Lenormand, także tu od rana czuć energię kontaktu. Ogród to jest przestrzeń publiczna. W dzisiejszych czasach to będzie ten internet, social media, rozmowy, ludzie. Także bardzo możliwe, że coś się wydarzy online albo w przestrzeni takiej jakiejś widocznej. Komentarz, wiadomość, jakaś reakcja, czyjeś pojawienie się. No, żyjemy w takich czasach, a nie innych. Wcześniej ludzie spotykali się w pięknych ogrodach, rozmawiali w parkach i wszyscy się zachowywali porządnie. Natomiast w dzisiejszych czasach no, żyjemy z internetu. Słuchajcie, także list jasno pokazuje komunikację, także to może być wiadomość, SMS, e-mail, jakiś komentarz, coś napisanego, niekoniecznie powiedzianego wprost. A mężczyzna na końcu mówi, że to jest konkretna osoba, nie ogólna energia. To jest ktoś realny, ktoś, kto może dzisiaj wejść w waszą przestrzeń. Słuchajcie, także bardzo silny sygnał kontaktu dzisiaj. Tarot. Co się dzieje w emocjach i w codzienności? Słuchajcie, przeszłość wraca, tak jak już powiedziałam wcześniej, 6 pucharów to jest karta wspomnień, także może się pojawić ktoś z przeszłości, może być jakaś rozmowa o dawnych sprawach, jakiś emocjonalny powrót do czegoś, co już było, tak? Powtórka z rozrywki. Ale ta karta też pokazuje sentyment, niekoniecznie aktualne uczucie, tylko coś, co było w przeszłości. 8 pucharów to jest ktoś, kto odszedł, ale myśli. Mogą to być wasze myśli, możecie to być wy, którzy odeszliście, albo ktoś, kto odszedł. Także słuchajcie, bardzo ciekawa kombinacja z 6 pucharami.
To może być sytuacja, ktoś, kto odszedł albo się wycofał, dzisiaj wraca myślą albo fizycznie przez wiadomość. Ale ta karta też mówi o tym, że odejście nie było bez powodu. Coś tutaj zostało przekroczone. Zdecydowanie między tymi dwiema osobami, wami i kimś innym, był brak harmonii. Także to jest najważniejszy sygnał dnia. Dwa puchary odwrócone. To może być kontakt, ale emocjonalnie coś już nie jest równe. Brak zaufania, brak synchronizacji, niedopasowanie. To nie jest energia idealnego pojednania. Mamy 6 denarów obok. Kto ile daje? Także może pojawić się rozmowa o równowadze, o tym, kto bardziej się starał, kto więcej dawał, a kto mniej. To jest karta wymiany, także może paść zdanie dzisiaj w stylu ja też coś zrobiłem, albo to nie było jednostronne i tak dalej. Także rozmowa o tym, kto dawał, ile brał. I słuchajcie, chłodna, to może być to chłodna rozmowa, mniej emocjonalna, ale z przypomnieniem o przeszłości. Także ta rozmowa może być rzeczowa, logiczna, bardziej rozmowna rozmowa, aniżeli jakaś tak rozumowa, a nie emocjonalna. Tu nie będzie wybuchów serca. To może być szczere, ale chłodne, szczery albo chłodny kontakt. I to może być też taka energia, rozmawiamy teraz jak dorośli, nie jak zakochani. Także uważajcie, ja tutaj widzę mężczyznę, możliwe, że to jest ze znaku powietrznego, albo ktoś, kto jest bardzo logiczny, kto może się wydawać chłodnawy, to może być też bardzo inteligentna osoba. To może być też ktoś na jakimś stanowisku typu, nie wiem, biurowym, lekarz, prawnik, coś w tym stylu. Człowiek, kto ma rozum, z rozumem. Także słuchajcie, jak może ten dzień wyglądać konkretnie? Wiadomość z przeszłości, ktoś może się odezwać, może zacząć lekko, neutralnie, ale rozmowa nie pójdzie w romantyczny ton. Raczej pójdzie ta rozmowa w wyjaśnienie albo próbę pokazania swojego punktu widzenia. To też może być jakiś taki kontakt publiczny, także może być reakcja w social media, to może być jakiś komentarz, coś widocznego dla innych. Nawet jeśli w waszym życiu nie będzie żadnego kontaktu, to dzisiaj możecie zrozumieć, że to nie jest już to samo uczucie, że coś się w was zmieniło. Może to było jakieś uczucie do mężczyzny i jeżeli nie będzie kontaktu, ale wydaje mi się, że będzie, bo tu jest dużo kart, które mówią o kontakcie, jeżeli nawet nie będzie tego kontaktu, to wy coś zrozumiecie, jeżeli chodzi o tego mężczyznę. Także zdecydowanie dzień kontaktu, powroty Powrót tematu z przeszłości, rozmowa, która będzie chłodniejsza niż się spodziewasz i zrozumienie możliwe, że czegoś, że na pewno tego, że emocjonalnie jesteście już gdzieś indziej. Także powiem od razu, nie będzie żaden dzień dramatu, bardziej to będzie dzień klarowności. I najważniejsze, nawet jeśli ktoś wraca z przeszłości, ty już nie jesteś tą samą osobą, która kiedyś czekała. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie, dziękuję za oglądanie, buziaki, papa.